Halo?
O, halo.
Hej, hej Olek, tylko na chwilkę. Właśnie skończyłem coaching.
No siema.
Yy, dzięki, że siano wysłałeś, doszło.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Dzięki mega, super. No, no to tyle w sumie.
Nie ma problemu, kurko moja kochana.
A ty co robisz?
Wraścika właśnie streamuję.
No i zajebiście, Oluś, tak trzymaj, rób swoje. Dobra, idę nakurczać dalej w T F T, także powodzenia.
Miłego grania.
Elo. Czemu wyzywałem polskiego gita z konta Olaczki? A niech mnie smoknie w beku ten chłop. Oni szachowy mentor, dwa c bez dystansu. W ogóle zajebistego shota ktoś odkopał na T F Tentacionie. Jak się nie będziecie śmiali, to jesteście do bana, nie? Bo imo bardzo zabawne.
Tyle zamieszania o jedną mysz.
No jebany Draven mnie prześladuje w tej grze s***ałej, no! Ciągle Draven mnie pokonuje, no! Draven!
Chyba będzie potrzebny lekarz!
No chyba tak!
Koniec.
Koniec! I jeszcze szóste miejsce. Wszystko...
Koniec!
<laughs> Wszystko się tak zgrało tutaj. Koniec!
Ciągle Draven mnie pokonuje, no! Draven!
Chyba będzie potrzebny lekarz!
No chyba tak!
Koniec.
Koniec! Zajebioza. Tak, jest drama z Mamonem. Możemy znowu dać Mamona. Możecie go do spodu p***lić na tym streamie. Jest pozwolenie odgórne na Mamona. Jak leci fajna mundka, otwieram od jebanie Mamona. Dopóki mnie nie przeprosi. O, dzięki, Bruce, pozdro! Witam e, widzów Random Bruce'a. Właśnie otworzyłem jebanie Mamona. Lisina jeszcze brakuje. Ej, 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 co on robi? Widziałeś? Kurwa! <laughs> Widziałeś klona? On powiedział tak, ja pierdolę, ja tu nie stoję. Aj, aj, aj. Za dużo supremów. To już nie ma takiego value. Odpadam. Trzecie, fuck. Za, ostatnie to było za dużo.
Come on! Come on! Come on! Ja pierdolę, tyle! O Boże! Healing Corpsy, Healing Corpsy, O P. Healing Corpsy, O P. Boże, dobra, wygrałem na siedem mech, skapowany board, Zione dwa, Karma dwa, Poppy dwa, więc jestem dosyć mocny. Aj, ta bestia z Płocka może mi podokuczać. On i tak jest mocny. Kurde, źle shred ustawiony, ale dobrze K'Sante ustawiony, bo tutaj nie ma ludzików i tak, więc... Ej, Katariny pojebało, no. Oficjalne wiadomości. Dobra, nieważne, umarła. Rakana odpierdoliło. Wracaj, wracaj, maluszku, do, do teamfightu. Pysznie, pięknie, jesteś cudowny, kocham cię. Maluszka powaliło, widzieliście? Na grzyby poszedł. Jest okej, czwarte, no. Był potencjał na top jeden, ale był za mocny Andrew Karuzela. G G. Nie no, to strong był. Dobra, to jest free warpath, to jest free warpath. Cooking Pot to jest Yasuo Bastion, ale to jest free warpath. Fuck! Prismatic? I can't. Ja wiem, że jest top cztery, ale ja tu chcę walczyć o top jeden. Yone dwa dużo da. Lee Sin dwa dużo da. I te dwie dwójki dużo dadzą. Ile on ma teraz H P? Mało. Powinien mieć osiem k. Minimum. Dobra. Jebać rolki. Teraz muszę ustawić... Oj, dobra, Janna. Exe. No to... Ustawiam to na środek flex. Ten jako tank. To na środek flex. I miejmy nadzieję, że to zadziała. Yone zerowe value. Ale mech dobrze przyszpącił. Lucian carry! Wszystko się rozgrywa teraz o T G, szczerze. Dużo lepiej wygląda ta walka, a procenty niby niższe. Ustawienie było dużo lepsze teraz. Ej, czekaj, mech nie trafił ani Ryza, ani Janny. A wyglądało to na dużo lepszą walkę. O kurwa! Nie wnikam. Co się stało w ogóle? Dobra, removerami podmieniam. I ona będzie robił mniej od Lee Sina na dwóch radiantach. Dobra, na pewno stronger. No, ten Lee Sin tankuje.
Skoczył mu ten Jurek. Dobra, G G. Trudnie. Kurwa, Lisi teraz dziwnie się wypierdolił. Rice powinien pójść na front też, ale miał na sobie itemy A P. Dobra, git. Drugie jest fajne. Z wypaconym Warpathem drugie tak trochę niedosyt, ale wypacony Warpath to już sukces, nie? Manute to jest ten pros z Ameryki, co byłem z nim w drużynie. O, Climber! Dawno nie widzieliśmy się w lobby, bo ja pisał jebany. A ty Challenger. Ale lobby Polaków. Climber, Manute, Andrzej Karuzela. Co to, jakieś mocniejsze lobby? Chłopaki nie mają Grandmasterów? No ma, sześćset L P. Co ja tu robię? Daily reminder?
Idę sobie zrobić burgery, się nawpierdalam, pyszną wołowinę kupiłem, k***a, sześć pięćdziesiąt w przecenie ścinają. Fiuta mi gorąco się nagrzewa ten laptop, k***a. Chuj nie granie, pierdolone. Pierdolić to wszystko. Nie chce mi się.
No i zjadłem wtedy te burgery, pyszne były. Kupiłem pyszną wołowinę. Ja mam wrażenie, że set co set się zmienia, a ja co set stakuję mastera. Elo, dlaczego Ola dostała y, perma u płockiej k***y? Bo na czacie u Oli ktoś z jej konta napisał, przychodzi mamon do lekarza, a lekarz do niego wydalej mitomanię i mamon się o to spruł do Oli. A ktoś tam się włamał na konto. Nie, nie wiem, kto to napisał. Ja nie. Ja nie, ja nie. I napisał jeszcze, napisał jeszcze coś takiego. Mórz z munatorium. Mórz z munatorium, coś takiego. I ja dostałem wiadomość od mamona, mamon chciał wszystko wyjaśnić, bo mamon jest gitem. I wyjaśnił. To niezłe z was bez honoru nie pozdrawiam. Więc p***lić mamona do spodu, otwieram jebalnie dwa cztery na mamona na tym kanale, dopóki nie przeprosi. I tyle. Dostałem ciasteczko z groźbą. Z, ciasteczko z wróżbą. Czytaj groźbę, e, wróżbę? <laughs> Kurwa. A, bo mi polski konfident na banie wszedł. Zaraz przeczytam, tylko zjem. Kochanie, jedz póki ciepłe! Pierożki na parze! Widz szaleje, dobrze. Bo się rozpalił K C I P, znaczy okrada... ten... Mniej okradamy Kika, mniej nam dają. To jednak nie jest plotka, mi też obniżyli. Nie tak, że nie mam co jeść, ale obniżyli. Na całym świecie obniżyli. Kurde, a kiedyś to miałem dniówkę tysiąc dolarów w grudniu, jak jeszcze nikt nie wiedział o tym, jaki broken jest Kick. Pamiętacie? Co ja przyniosłem się na Kika, bo dostałem bana i nie miałem wyboru? O kurwa, jaki dobry fight. Cieszy mnie, że jest meta, w którym legendary boardy są wynagradzane. Mam bardzo dobre H P-ki. Teraz po tym fighcie będę miał sytuację typu trzydzieści H P, czyli dwa życia. Mam całkiem dobre dwa kombaty i szary ekonomiczny, który jest broken imo. To jest dobry, yy, to jest dobry w tym spocie i to jest też dobre w tym spocie, paradoksalnie. Będzie trzysta pięćdziesiąt na wypłacie, więc gitem jestem. Nie donoszę na policji. Dobra, uwaga, skupienie. Bo teraz albo botomuję, albo winoutuję.
Co jest kurwa za shit i wypłata? Ja jebie. Co to kurwa jest? Zostałem strollowany for real. No kurwa! On jest pijany, że się nie przestawia? Kurwa, szukałem bastionu, znalazłem i skipnąłem. Kurwa mać. Było najgorsze możliwe ustawienie ever. Zyra nie strafia w Yumi, jakby tu stała nasionko, to by było lepiej, ale teraz raczej wygrywam. Leonę wyrzucam. No to jest stomp teraz. G G. <clears throat> O kurwa, plus pięćdziesiąt dwa. Fajna gra. Ale wykres na kryptowalutach, ale bitcoin w górę idzie. A co Kezman mówi o owocki? Że i pierdoli. Pierdoli owocowe czwartki, darmowy karnet na siłownię i mamona. Co to za nuta? Yy, Jungle. Pewnie jej nie znacie, bo rzadko puszczam, ale to moja ulubiona nowa nutka. Oli też się podoba, więc prawdopodobnie idziemy na koncert w Polsce. Ola mówiła, że zajebiste M M A ogarnie. Katoliczka moja kochana. Nie no, z tym M M A to żartowałem. W tym domu się nie cia. Nie bierz T G, kurwa, nie bierz T G. Skurwiel. Będzie git, będzie git. Jedna Gwen. Trochę stabilizacji. Kurwa, high roll. T F dwa było, ale no i tak hitnę. Albo nie, nie hitnę. O kurwa, jak on całe czwórki przestawił? On ma jakiś... Widzieliście to kurwa?
Jak on prze... przestawił jednocześnie cztery całe? Całym rzędem się przestawił od razu. To wygląda jak taki cheat, bo istnieje taki chip. Serio. Imo to jest cheat, kurwa. Nie żartuję. On to zrobił w milisekundę, poważnie mówię. Patrz. A nie. Ja pierdolnięty jestem, dobra. Jednak przełożył tylko Katarinę. Tylko że wszystkie się zaświeciły. Tylko Katarinę przestawił, no odjebało mi. Ta, dobra, chuj mi w dupę. Nie cheater. A go zgłosiłem, no dobra. Dobra. Jak, to, jak w tej grze sobie top cztery, puszczamy Artura Jebakę. Ja pierdolę, w tytule mam top jeden flex player dwa zero average i mam dwa zero average. To jest niemożliwe. Nie okłamałem widzów tytułem. Zleję się zaraz, zleję się, Climber, zleję się. Mamon na wilkach incydent. Mamon na wilkach. Czy ty, ja dobrze widzę czterysta L P? Tak. Ale wreszcie też patch jest taki, że wynagradza legendary boardy, nie przegrywasz na dziewczynki. Jaki teraz najsilniejszy board w mojej opinii? Legendary board. Bastion, T F, Zyra, Gwen, ewentualnie Juggernauty z Lee Sinem, ewentualnie Janna klasycznie. Yeah! Pojebana ta Janna. W ogóle czterech grand, Grandmasterów w lobby, tak? Kur... dwóch challengerów, trzech! Tak można policzyć. siedemset L P już, osiemset jebany! No to to pokazuje tylko, jak mocna jest ta, ten, ten build Janna. Dobra, obiecałem wam coś. Jezus, ale tylko raz. Więc proszę enjoyować ten moment, proszę spamować nutka, emotkami. Puszczę dwóch Arturów Jebaków. Moich ulubionych. I tyle.
Powiedz mi trochę o tej niespodziance, co?
Będę szczęśliwy na pewno.
To znaczy, powiedz trochę.
Podniecony.
Tak?
No, na pewno.
Ty też się podniecisz?
To oczywiście, jeszcze bardziej.
Aha.
Wyliżę ci go.
Serio?
No.
To ja to zaraz potem, jak, jak mi wyliżesz, będę chciał całować się z tobą, dobra?
No dobra.
Żebyś mi przeniósł ten smak i zapach z mojej dupy na moją gębę, dobra?
No.
Kamilek, zaraz będę lał.
Tak.
O Boże.
O.
Zaraz będę lał.
Kocham cię.
No.
Kocham cię. Kocham cię. Ach. Kamil. Kamil, kocham cię. Ach.
Ale dziwne dźwięki na streamie Deflesa.
Ach.
<laughs> On gada z Kamilem, tak?
Ach.
Dobra. Ostatnie.
Jestem deweloperem z firmy Pepek and Partners i chciałbym złożyć dla pana takie pytanie, bo chcemy
To jest mocne.
Mów od razu, jakiego masz chuja i czy chcesz mnie wyjść.
wybudować, to znaczy chodzi o to, że chcemy wybudować apartament tam koło pana w Mojeszu. Mamy już akty nieruchomości, własności i podnajem gruntu. I czy wyraził pan by zgodę na, na tą budowę, bo to będzie koło pana tam w Mojeszu.
Ależ oczywiście, jeszcze, jak ty będziesz przy, przy tym osobiście, to na pewno tak.
To znaczy ja będę tam osobiście brygadzistą.
Cudownie będziesz u mnie nocować?
Jeżeli, jeżeli będzie taka opcja, bo zależy czy tam będą te baraki takie do spania, jak nie będzie, to z robotnikami możemy u pana zanocować.
Kilka miejsc mam.
Czyli będzie można tam z robotnikami się przespać u pana.
Oczywiście, ale ty masz spać ze mną, pamiętaj.
No to nie ma problemu, aby tam był nocleg tylko.
Będzie nocleg, będzie wszystko.
Tak, i wymagamy od pana zgody na piśmie na budowę tego apartamentu.
Dobrze, przyjedziesz, zostaniesz.
Aha, czyli można już całą delegacją przyjeżdżać powoli, tak? Z maszynami, z kopalniami.
Oczywiście, że tak.
Dobrze, jeszcze y, tutaj y, muszę dać księgowego, aby on potwierdził jeszcze na księgowość.
No dobra.
Y, tak, y, dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Y, jak pan pewnie tutaj słyszał, y, wymagamy zgody od pana, żeby było wszystko w porządku i wtedy będziemy mogli wchodzić z maszynami i już budować.
Nie ma problemu. Kiedy będziecie u mnie?
Y, do dwóch tygodni maksymalnie już zorganizujemy brygadę i przyjeżdżamy wtedy.
Fantastycznie. Sami młodzi chłopcy będą?
Młodzi robotnicy, tak właśnie teraz prowadzimy najem, takie młode kadry, zastępujemy starymi.
Cudownie. Będę do waszej dyspozycji.
To czyli wszystko jest w porządku i będzie zgoda na piśmie, tak i...
Wszystko będzie.
Dobrze, czyli jeszcze skontaktujemy się z panem w niedługim okresie.
Dobra, a ty ze swoim kumplem kiedy możecie do mnie przyjechać?
No, a pan by chciał jakoś to jeszcze szczegół, szczegółowo wyjaśnić, tak? Yy, tam klauzulę, tak?
Tak, tak.
Podpisać.
No.
To przy kawie byśmy mogli tam porozmawiać troszeczkę.
Nie tylko przy kawie, przy piwku, przy wódeczce też. Mam całą lodówkę.
Aha, a, a przy trawce?
Proszę?
A przy trawce?
A ma, jeżeli ją masz, to bardzo chętnie, bo ja nie mam.
No, bar- bardzo chętnie.
Przyjedźcie, nawiasem mówiąc, chętnie dam się wyrwać wam.
<laughs> Kurwa,
Jesteśmy teraz w biurze, to jest gorąco, tak trochę bez koszulek chodzimy, ale tam trochę...
Szkoda, że mnie tam nie ma, bym was wylizał całych, spoconych, pachnących, fajnych, młodych
nawiasem mówiąc.
Tak, tak, fajnie.
chłopaków.
Ale ja, y, proszę pana, jest taki problem, że ja strasznie dużego kutasa mam.
Dobrze lubię, lubię być dobrze wybrany.
Główka duża taka.
Łeb, no. To ważne, żeby w ogóle wszedł, a potem już pójdzie gładko.
Na wazelinę jakąś, nie, tak techniczną.
Na, na pewno.
Czy my jak przyjedziemy z całą brygadą, to czy pan to wytrzyma?
A ilu was będzie?
Tak z piętnastu gdzieś?
No to nie, niektórym obcinę łyknę, a niektórzy nie wyją.
A, to okej.
I po, podzielimy się każdego dnia, po ile osób mnie je, po ile mnie w gębę i zlewa się swoją młodą s**ą, no.
To partiami, tak? Takie trzy zespoły by się utworzyły, nie?
Oczywiście, po pięciu bym wytrzymał.
To ja jeszcze brygadzistę dam <clears throat> na chwileczkę.
Dobra.
Dobrze?
Tak, tutaj po tej stronie Pepek, właśnie mówiłem, firma Pepek and Partners Developing. Także wszystko jest już ustalone.
Jak masz na imię?
E, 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 Marcin.
Marcin, fajne imię.
No.
Lubię. <clears throat> Jakiego masz ja dużego?
Ja mam dwudziestkę trójkę.
Ja pierdolę. Gruby?
No gruby, owłosiony.
Lubię. Wyjdziesz mnie w gębę też?
Tak, ale to, to jest ten, akurat najważniejsze jest co innego, aby tą klauzulę o budowie podpisać, o ten apartament.
Będziemy podpisywali. Nawet mogę swoją sprawą.
<laughs>
A. Kontrakt na materiały budowlane.
Wszystko. Cegiełka w cegiełkę.
Dobra, poradzimy. Przyjedziemy z całą brygadą, z maszynami, z koparkami.
Marcinek, dobra, Marcinek, kiedy ty przyjedziesz ze swoim księgowym?
Ja z księgowym przyjadę, słuchaj, przyjadę do tygodnia, bo musimy ogarnąć te wszystkie papierkowe sprawy, a z brygadą przyjedziemy za dwa tygodnie dopiero, na budowę już.
Przyjedźcie, żeby mnie wyjechać dobrze. Mhm. Chętnie. Będę do waszej dyspozycji.
No.
Będziecie mnie jechać, ile będziecie chcieli.
Pana decyzja jest na pewno, że nie będzie panu przeszkadzać ten budowa.
Kocham was, kocham was, tęsknię i czekam.
Dobrze, dobrze, jesteśmy umówieni. Do widzenia panu.
Ludena wyłączyli.
Cześć, cześć, kocham cię.
Kocham cię. Dobra. Wam to trzeba dawkować, bo się znudzi. A zagrać Aszkę w krystalach, czy zagrać Aszkę w dualistach? To też jest pytanie. Cudowny jestem. Dzięki, ty też. Weź krypto I R L i rób streama trzydzieści godzin. Ludzie, nie mówcie o mnie, że jestem narkomanem, bo potem firmy nie chcą ze mną współpracować. Będę musiał tego mema odkręcić, no. Kocham was. Ja pikole, jaka gierka. O, cinema, kur... Nie wiem od ilu G M. Skupiam się na grach, a nie skupiam się na celu. Bo jak wejdzie mi stres na banie, to...
Ten jeden luz to był dlatego, że byłem w kiblu, no i nie zdążyłem wejść zrolować. Albo, albo decyzyjnie nie, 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 nie zdecydowałem się rolować, nie pamiętam. Ale to był błąd, wiedziałem to od razu. Dobra, otwieram ciasteczko z wróżbą. Jak to się robi? Najpierw jem ciastko, a potem czytam wróżbę, tak? Masz ciasteczko z wróżbą. Ryby łapie się za pomocą wędki, a ludzi za pomocą słów. Także proszę kupić suba. Masz platynę? Moja gratulacje. Zaraz Grandmastera. Ola ma wróżbę, że dostanie w spadku trochę pieniędzy i mały kawałek ziemi. Kurde, to by była sto H P gierka. To by była sto H P gierka na Grandmaster Challenger Lobby, no. To musiałem iść do kibla i odjebać fuszerę. Ha, kurwa. pięćset sześćdziesiąt trzy L P na G M A. Wet Jungler top jeden? Come on. Gdzie Polacy? No, to ten Francuz, który Kubiksona strollował. Dostał karę jakąś śmieszną. Dwóch L P, dwóch punktów chyba. O, Manutę. Wykrakałem. On jest streamerem. No, Challenger na Paryż by się przydał. To na pewno. Ja w ogóle zrobiłem pierwsze w pierwsze w pierwsze w pierwsze. To już, kurczę, tak zastanawiające jest. Bo nawet grając mocne stoły zdarza się, że mocnym stołem przegrywasz na kogoś, bo po prostu ma lepsze augmenty nawet, a pierwsze w pierwsze, pierwsze w pierwsze powiedziałem, że jak zrobi Deathless, to dam mu sto subów, czyli dwa tysiące złotych. Czyli da się. No to co, Juggernauty, Legendary Board znowu. Nie, nie gram Janny, nie wpierdalam się w Janny, gdzie jest... Trzy osoby są w Jannie. Jeden ma Kobuko Chosen, drugi gra Janna Veteran od dwa jeden, więc niech te klauny się między sobą tłuką, a ja postaram się grać The Strongest Board. Ja pierdolę, wyliczy, wyleczył całe H P. I tak win. I tak win, bo Shadow Clones się... O kurwa! Nie mam owoców. Dobra, będzie git. <laughs> Muszę przetrwać dwie rundy jakoś. Trzy.
Ha! Ja pierdolę. No wbite. Pierwsze w pierwsze w pierwsze w pierwsze w pierwsze. Jeżeli bym teraz teoretycznie nie grał do północy, to mi wbija się Grandmaster chyba. A nie, nie dostaje się jeszcze. Brakuje mi. Brakuje mi osiem L P. No to gramy. To wygląda naprawdę, jakbym był boostowany. dwa tysiące dwieście siedem miejsc w górę w jeden dzień, no. Jakby... Come on. No bądźmy szczerzy. dwa tysiące miejsc w górę, kurwa. A wystarczyło kupić inną arenę i innego stworka. Wczoraj w nocy na telefonie dokładnie wybierałem kolorystykę. Naprawdę, jak kobieta wybiera wnętrze w domu i w Ikei, tak ja wybrałem dokładnie to. A wiecie co? Najlepsze jest to, że dalej boli mnie dupa, że zrobiłem czwarte w tej jednej grze, bo tam powinno być pierwsza, źle się spozycjonowałem. No tak, no wiadomo, że Kezman przede wszystkim odblokował, dał pewność siebie, e, udowodnił, że e, wystarczy chcieć, pokazał nową kompozycję, wytłumaczył nowe owocki i pokazał, że Legendary Board mega mocny jest. Kezman powinien ustawić sobie film na te miniaturki na tytuł, wiesz, że po tym coachingu wbił pięćset L P do Grandmastera. Przecież to dosłownie jest darmowy clickbait. Po pierwsze moja morda, po drugie chory performance i po trzecie podpięcie pod to coachingu wszystko, stary. Ja normalnie screena zrobię tego, tego trackera i zrobię na Instagram wrzucę, bo to jest nienormalne. Czegoś takiego mi się jeszcze nie zdarzyło. No kur... <laughs> G G.
Jeśli nie możesz mnie znieść, kiedy jestem w zero L P, to nie zasługujesz na mnie, kiedy jestem w G.
Tak.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. To co, Challenger? Tydzień póź- za późno się obudziłeś? Jeszcze do Mistrzostw Polski byś się zakwalifikował? Oj. Challenger lobby, let's go! Tyle czekałem, k***a! Tyle byłem jebany przez widzów, żeby wreszcie móc kurwać. Boże, jaka radość! tysiąc L P, tysiąc sześćdziesiąt L P, tysiąc sześćdziesiąt jeden L P. No i z takim graczem to ja mogę grać. Z piwkiem można. Oj, aż chyba piwko otworzę, bo mam w lodówce jedno. Spróbujmy, nie grałem tego chyba nigdy. Tak mi się wydaje, że tego nigdy nie grałem. Ale już widzę Poppy bez defense, z Malza carry i dostaję jeszcze na Malza jakiś dobry artefakt. I to jest gra- grywalne wtedy, nie? Niko, Niko w tempo? Nie wydaje mi się, że to było konieczne. Jak pokonałem chłopa z tym Garenem, to jestem bardzo, bardzo mocny. A to może potraktować tak, że po prostu będę miał na pewno hitnięte. Nie wiem. Być może w tempo play correct, znaczy na pewno w tempo play correct, ale boję się, że nie hitnę. Ja nie lubię reroli grać, no nie? Wychodzę ze strefy komfortu.
Ale daję dzisiaj. W ogóle jutro, widzowie, raczej bez streama albo bardzo krótki stream, bo mam z Olą imprezę. Idziemy i będziemy się dobrze bawić. Muszę też wybawić Olę czasami i dowieść jako mężczyzna w tym domu. Więc pogramy se za dwa dni. Snajper, k***a? Ewentualnie Deathfire w tego tanka. Rozpierdalam te tanki jak pojebany. Ta, grasp, grasp, no. Oj, Malza spadł z rowerka, dobra, G G. Spadek formy, tylko kolejne drugie miejsce. Nie no, ja po prostu dążę do tytułu. dwa zero average było w tytule. Ja pierdolę. <laughs> Sami challengerowie, dwóch G M ów. tysiąc trzysta L P, to jest jakiś top serwera. Wstań, nerdziku, bo dostaniesz zapaści mięśni? Daj mi spokój. Daj mi się, że to jest stronger. Jest! Korona. Gra to w tych, w bastionach i przez to nie ma tarczy. No dobra, to była my best próba. Oficjalnie. Przyszykujcie się na to, że jutro albo za dwa dni odpalę się, przyjdą widzowie, których nie było i będą pisali tak: Ej, kto grał za ciebie? Ja pierdolę, Grandmaster. Tyle było dzisiaj na starcie. pięćdziesiąt siedem. Przecież to jest jakieś nienormalne. Top czterysta sześćdziesiąt serwera. Idziemy po Challengera.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam fiksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.